Ksenia jest miłośniczką stylu vintage, lubi kolory i nieszablonowe rozwiązania. Natomiast budżet na aranżację nie jest wysoki, więc musimy działać na patencie. Jestem ciekawa, jak spodobają jej się moje propozycje.
Cześć.
Cześć!
Fajnie, że jesteś.
Miło Cię widzieć. Zaczynamy od salonu.
Wow, fajnie.
Przy projektowaniu Twojego mieszkania zwróciłam uwagę na mocne akcenty kolorystyczne, które kontrastują z neutralną, ponadczasową i bezpieczną bielą. To, co się też pojawia, to akcenty vintage połączone ze stylem Bauhaus. Geometryczne kształty, obłości, jakieś łuki. Ściana, przy której stoimy, na której powieszone są projekty, to jedna duża, spójna kompozycja.
W mieszkaniu Ksenii ujednolicimy podłogę i pomalujemy ściany na biało. W salonie pod oknem stanie wygodna kanapa. Naprzeciwko będzie ściana telewizyjna, ozdobiona efektownym wzorem. Znajdzie się też miejsce na stolik kawowy i krzesło. Przeszkloną szafę, która już była w mieszkaniu, pomalujemy na ciemnozielony kolor.
Proszę bardzo. Cieszę się, że zdecydowałaś się jednak na tą otwartą kuchnię.
Ja chyba też się cieszę.
Przy projektowaniu otwartej kuchni bardzo ważne jest, aby ona była spójna aranżacyjnie z salonem. Dlatego postawiłam tutaj znowu na mocny akcent kolorystyczny w postaci burgundowych szafek, tych niższych, a cała góra jest lżejsza, biała.
Aneks kuchenny od salonu będzie oddzielony stołem z czterema krzesłami. W kuchni powstanie nowa zabudowa stolarska w kontrastowych kolorach, jasnym na górze i ciemnym na dole. Płytki, które są już na ścianie, przemalujemy na biało.
Fajnie, że udało się połączyć właśnie jasną i ciemną kuchnię, bo tutaj nie byłam pewna, czy chcę jasną, czy ciemną. No i te pomalowane płytki, jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało na żywo.
Jeszcze lepiej niż tutaj.
Super.
<laughs> Przejdźmy zobaczyć, jak wygląda łazienka.
W łazience przemalujemy kafelki i położymy podłogę, taką samą jak w całym mieszkaniu. Po prawej stronie stanie kabina prysznicowa, a pod umywalką będzie ciemnozielona szafka z blatem. Nad umywalką nie może zabraknąć lustra i oświetlenia.
Super, bardzo fajnie to wygląda na ten moment, świetnie. Fajnie, że ta szafka jest ciemniejsza, że tak się jednak wyróżnia na tle tego wszystkiego. No super. Jestem znowu ciekawa tych malowanych kafelek, ale myślę, że będzie fajnie.
Będzie, będzie. Jestem ciekawa, co powiesz na sypialnię. Ksenia, sypialnia ma być przytulna, będzie też trochę jaśniejsza, ale dalej w tonie całego mieszkania, czyli pojawia się kolor. W sypialni najważniejsze oczywiście jest łóżko. Na pewno będzie estetyczne, wygodne, ale chciałabym, żebyśmy razem je wybrały.
Okej, właśnie chciałabym je wcześniej zobaczyć przed zakupem.
W sypialni poza wygodnym łóżkiem stanie drewniane biurko. Ściany pomalujemy na jasnozielony kolor, a jedną z nich ozdobi tapeta z roślinnym motywem.
No to ostatnie miejsce, w sumie już przy wyjściu albo wejściu, hol. Zapraszam.
No okej.
Proszę. Jedną z twoich inspiracji był kadr z serialu Przyjaciele.
Tak.
Podobały ci się tam kolorowe drzwi.
Mhm.
Natomiast u ciebie no, ten fiolet nie do końca by pasował, więc idziemy w ton, który będzie spójny z całym mieszkaniem. Ciemna zieleń.
W holu zostanie istniejąca zabudowa. Pomalujemy go do wysokości drzwi na ciemnozielony kolor. W tym samym kolorze będą też drzwi. Całe mieszkanie będzie miało swój niepowtarzalny charakter.